Cześć! W tym zadaniu najpierw mamy uzasadnić, że suma współczynników dowolnego wielomianu jest równa w od 1. No to zapiszmy sobie wzór na dowolny wielomian zgodnie z definicją. W od x to będzie równe a o numerze n razy x do n tej potęgi, tak? Plus a n minus 1 razy x do n minus pierwszej, plus i tak dalej według tej reguły i kończymy na a1x do pierwszej i plus a0. No to teraz zobaczcie, jeśli pod x podstawimy 1, czyli będziemy mieli w od 1, to wtedy każdy z nasz współczynnik wymnoży się przez 1 i to będzie an razy 1 do potęgi n tej plus an minus 1 razy 1 do potęgi n minus 1 plus dalej to samo i plus a1 razy 1 i plus a0. No to te wszystkie liczby wymnożone przez 1, niezależnie do której byłyby potęgi, no to będą po prostu sobą, prawda? Bo wymnożone przez 1, czyli to będzie an plus an minus 1 plus dalej według tej reguły, prawda? I razy plus a1 i plus, a to miało być a0 oczywiście, i plus a0. Czyli udowodniliśmy, że w od 1 to jest suma współczynników, więc możemy zastosować sobie tę zasadę u nas w naszych wielomianach, bo mamy tutaj podać sumę współczynników. Czyli wystarczy, że policzymy w od 1, nie musimy przez siebie wymnażać tych nawiasów i sprawdzać, jakie będą te współczynniki, bo wystarczy nam tylko suma. Czyli podstawiamy w od jedynki, mamy 1 minus 27, a tu mamy 2 razy 1 plus 11 i tu będzie 1 odjąć 1, czyli 0 i z tego wychodzi nam suma równa 0. I teraz przykład B. Podstawiamy sobie w od 1, to będzie równe w nawiasie 2 razy 1 minus 5 plus 2 do potęgi 101, czyli wychodzi 2 dodać 2 to 4 minus 5, czyli minus 1 do potęgi 101, czyli minus 1. A widzicie, jeśli byśmy musieli podnosić do potęgi 101, to nieźle byśmy się musieli napracować, a tak łatwo sumę policzyć.